Dzień dobry, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj proponuję przygotowanie włoskich pierogów calzoni w wersji po polsku. Są naprawdę bardzo smaczne, jest przy nich mało pracy, jak ja to mówię, mało lepienia, dużo jedzenia. Można takie pierogi przygotować zarówno z nadzieniem w wersji włoskiej, jak również z nadzieniem w wersji polskiej, czyli z gotowanym mielonym mięsem i kapustą kiszoną. Obie wersje są bardzo smaczne. Szybko się je przygotowuje i naprawdę warto je zrobić. Do przygotowania pierogów będę potrzebować 250 g mąki pszennej, jedno żółtko i łyżkę wody do żółtka, 100 ml wrzątku i sól. I jeszcze łyżkę oleju do ciasta. Do nadzienia będę potrzebować 150 g gotowanych brokułów, około 250 g gotowanego mięsa z kurczaka, ja mam mięso z uda kurczaka, 50 g suszonych pomidorów posiekanych w drobne kawałki. Jedna duża cebula podsmażona na łyżce oliwy na złoty kolor i łyżka natki pietruszki. Jeden kawałek sera mozzarella o wadze 125 g. Najpierw przygotowuję sobie ciasto. Ciasto będę przygotowywać w malakserze, ale można też wymieszać w misce bądź na stolnicy. Do mąki dolewam około jednej łyżki oliwy. Ja używam oliwy Delicato, ponieważ ona ma bardzo delikatny aromat. Na krótko włączam mikser, żeby mąka wymieszała się z olejem. Żółtko mieszam z łyżką wody. Włosi nie dodają żółtka do ciasta pierogowego, ja jednak lubię ciasto pierogowe z odrobiną żółtka, jest po prostu wtedy smaczniejsze. Włączam malakser, wlewam wrzątek do mąki i dodaję żółtko. W malakserze ciasto na pierogi wyrabia się bardzo szybko. Dodaję około pół łyżeczki soli i po chwili ciasto mam już wymieszane. Gotowe ciasto przekładam do miski. Krótko mieszam, zagniatam. Wystarczy dosłownie 10-15 sekund i ciasto jest gotowe. Tak przygotowane ciasto zawijam w folię I odstawiam na około 15 minut, żeby odpoczęło. W międzyczasie zrobię sobie farsz. Wszystkie składniki nadzienia wkładam do miski, brokuły, cebulkę z pietruszką i suszone pomidory. Przyprawiam solą i pieprzem. Mieszam, żeby składniki się połączyły i odstawiam na razie na bok. Kawałek sera mozzarella dzielę na 8 części. Z tej porcji ciasta chcę zrobić 8 calzoni. Po 15 minutach ciasto już odpoczęło i mogę zacząć formować pierogi. Stolnicę podsypuję mąką. Dzielę ciasto na 8 części. Włoskie calzoni są duże. Jeden taki pieróg to jest około 4 do 5 pierogów standardowych polskich. Kawałki ciasta zwinęłam w kulkę i teraz formuję pierogi. Każdy kawałek ciasta rozwałkowuję na placek o średnicy mniej więcej 20 cm. Nie musi być idealnie równy. Ten placuszek ma już około 20 cm średnicy. 1/8 farszu wykładam na 1 połowę placka, czyli tak mniej więcej 2 łyżki.
Jeden kawałek sera mozzarella rwę na malutkie kawałki i układam na farszu. Przygotowałam miseczkę z wodą i teraz brzeg ciasta bardzo delikatnie zwilżam wodą. Wody nie może być dużo, naprawdę delikatnie trzeba zwilżyć. I zaklejamy pieróg. Brzegi można przycisnąć lekko ząbkami widelca. Jeden calzoni mam już przygotowany, odkładam na bok na talerz i przygotowuję resztę. Gotowe pierogi podsmażam na oliwie. Na patelni o średnicy 28 cm mieści mi się 3 takie pierogi. Pierogi będę podsmażać z jednej strony przez około 5 do 6 minut. Pokrywka jest bardzo lekko uchylona. Kiedy pierogi z jednej strony są podsmażone, przekładam je na drugą stronę i dosmażam też około 5 minut z drugiej strony. Tym razem pokrywkę przykrywam całkowicie. I włoskie calzoni mamy już gotowe do podania. Można je podać z podsmażonym boczkiem, tak jak ja, lub na przykład z sosem pomidorowym. Są bardzo smaczne, zarówno w wersji z nadzieniem włoskim, jak również w wersji z nadzieniem po polsku. Posypane skwarkami z boczku idealnie pasują do czerwonego barszczu. Wersja z polskim nadzieniem, czyli z gotowanego mięsa i kiszonej kapusty, jest również bardzo smaczna i doskonale sprawdzi się do czerwonego barszczu. Dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.